No cześć, cześć, witajcie na kanale Maris Na Szczęście. Dzisiaj przeprowadzam wywiad z Elą Cygan i parę słów Wam powiem na temat Eli. Ela jest konsultantką świadomości i energii i towarzyszy ludziom podczas głębokich procesów, w których nadrzędnym narzędziem jest praca z podświadomością. Prowadzi sesje hipnozy regresyjnej autorską metodą i to właśnie podczas takich sesji wykorzystuje zebraną wiedzę z zakresu przeróżnych metod pracy z emocjami, ciałami subtelnymi, energetyką, przekonaniami, programami i obciążeniami rodowymi. Pomaga energetycznie oczyszczać przestrzenie i energię. Dodatkowo jest certyfikowaną konsultantką totalnej biologii i certyfikowanym chirurgiem fantomowym. Także pięknie tutaj opisałam Cię. Witaj, cześć. <laughs>
Mm, Witaj Mario, cześć, cześć. <chuckles>
No i właśnie, na wstępie ogólnie chciałam zapytać, czy, czy uważasz, że praca z podświadomością jest właśnie jednym z najważniejszych kroków w drodze do świadomego życia i dlaczego?
Okej, to ja na wstępie bardzo miło mi, że mnie zaprosiłaś i, e, bardzo się cieszę, że się spotykamy. <chuckles> I bardzo się cieszę, że mogę, e, z tobą, e, rozmawiać. Em, jeżeli chodzi o podświadomość, em, to w zasadzie praca z podświadomością jest dla mnie taka kluczowa, jeśli chodzi o, e, rozwój osobisty czy duchowy, em, jak zwał, tak zwał. E, głównie dlatego, że w zasadzie dziewięćdziesiąt procent naszych decyzji w życiu i dziewięćdziesiąt procent naszych reakcji, naszego sposobu myślenia jest w zasadzie podyktowane naszą podświadomością. I to, co tam jest, mm, w zasadzie zakodowane, to my tego na co dzień używamy w-, nieświadomie, tak? Bo mamy naszą świadomość, okej, ona może być, e, tam do pewnego stopnia rozwinięta i możemy mieć pojęcie o tym i o tym, jednak ta podświadomość nami, e, steruje w miarę możliwości, w miarę tak, ym, no, najbardziej praktycznie, tak? Czyli mamy te właśnie odczucia, emocje, e, one pochodzą głównie z tej podświadomości. Dlatego uważam, że praca, em, do świadomego życia dążąca, e, powinna tą podświadomość, e, zawierać, tą pracę z podświadomością, bo nie jesteśmy w stanie zmienić swojego życia na poziomie świadomym, jeżeli nie jesteśmy czegoś świadomymi <chuckles> i mamy to głęboko zakorzenione i nasze odpowiedzi i reakcje są tak naprawdę bardzo, powiedzmy, takie pierwotne, czyli reagujemy w sposób automatyczny.
Dokładnie, tak, bardzo się z Tobą tutaj zgadzam. To, y, powiedz mi w takim razie, czym jest według Ciebie świadome życie i jak taka, wiesz, kobieta po prostu żyjąca sobie o tako, jak ma się zabrać za to, żeby to życie jej było już świadome?
Okej, no to generalnie świadome życie dla mnie to jest, em, takie życie, w którym ja mam poczucie sprawczości. To jest dla mnie takie świadome życie. Kiedy ja w zasadzie jestem w stanie zlokalizować, em, y, moje emocje, moje odczucia, moje pragnienia, em, i wszystko to, co gdzieś tam było głęboko, głęboko schowane przez wiele, wiele lat. Bo tak naprawdę to my w większości rodzimy się uśpieni i my nie wiemy podstawowych rzeczy o samych sobie. Dopiero w ciągu całego naszego życia, jak właśnie staje się świadome, my mamy dostęp do tych informacji. I to jest właśnie dla mnie świadome życie. Y, to jest tak, że nigdy nie przestaniemy być w procesie rozwoju. No niestety, jak już się raz weszło do tego błota, to trzeba przejść na drugą stronę, y, i po prostu nic z tym nie zrobimy, ale generalnie będziemy cały czas zgłębiać samych siebie. I tutaj trzeba się przygotować na bardzo duży fun w związku z tym, że będziemy zgłębiać samych siebie do końca naszych dni. <laughs> Także nie ma tutaj co czuć, że, że ten rozwój nigdy się nie skończy i tak dalej, tylko po prostu czerpać z tego satysfakcję. Trzeba się na to przygotować, bo bez tego po prostu polegniemy w połowie, możemy mieć, em, depresję i tak dalej. A nie o to chodzi, prawda? Chodzi o to, żeby się dobrze bawić. I dla mnie to świadome życie właśnie polega na tym, żeby zgłębiać siebie, żeby coraz bardziej uświadamiać sobie, y, jakie mam odczucia, na co reaguję, jakie reakcje są moje, jakie są nie moje. To jest właśnie dla mnie świadome życie. To jest takie, e, odebranie sprawczości autopilotowi, który mamy, bo jak działamy z podświadomości, to po prostu mamy autopilota włączonego i żeby po prostu przejąć ster własny. Oczywiście nad wieloma rzeczami nie jesteśmy w stanie, mm, nie jesteśmy w stanie wieloma rzeczami kierować, tak? Nie jesteśmy w stanie kierować światem zewnętrznym, ale jesteśmy w stanie rea-, e, kierować naszymi, em, odczuciami i naszymi, naszą perspektywą o tych wszystkich sytuacjach, które się dzieją, o tych wszystkich ludziach, których spotykamy, tak? Jesteśmy w stanie, em, kierować perspektywą praktycznie.
Mhm.
I to chyba o tym chodzi, o to chodzi dla mnie.
Super. To wiesz co, jak tak wracając do początku, jaka by była taka może jedna rzecz albo taka pierwsza podstawowa rzecz, którą taka pani Kowalska mogłaby zrobić, żeby zacząć ten sam rozwój świadomości?
Mhm.
Okej, em, tak już dawno się nad tym zastanawiałam. E, generalnie każdy z nas zaczyna inaczej, prawda? Bo i, i na pewno ty zaczęłaś, Mario, w pewien sposób, tak? Na pewno znasz ten moment, w którym się, e, zaczęłaś rozwijać, tak? Świadomościowo. Ja też pamiętam ten moment. Każdy zaczyna zupełnie inaczej. Ale jeżeli w zasadzie nas ktokolwiek ogląda teraz, to, e, już jest na poziomie, już jest na tej drodze świadomości, tak? Już zaczął. Ale takie główne pytanie, które po prostu zabija wszystkim ćwiek, <laughs> to jest, kim jesteś? Zadać sobie pytanie, kim jestem? Czy jesteś w stanie na to odpowiedzieć? I od tego myślę, że trzeba było zacząć całą swoją podróż.
Mhm.
To jest, kim jestem? Jeżeli jesteś w stanie chociaż odpowiedzieć niezwykłym, że nazywam się na przykład Ela Cygan, tak? Gdzie to jest tylko imię i nazwisko. Tam gdzieś jest dużo, e, El Cygan, tak? Em, generalnie mm, jestem człowiekiem, okej, ale jakim jestem człowiekiem, tak? My do końca sami tego nie wiemy nigdy. I tu właśnie ta praca z podświadomością i ten samorozwój jest bardzo ważny i myślę, że zaczyna się od tego pytania, bo tak naprawdę, em, nasz rozwój i taka nasza ścieżka rozwojowa zaczyna się od podważania różnych rzeczy, tak? Czyli jak zaczynamy podważać, jak zaczynamy zadawać pytania, to my sobie zaczynamy odpowiadać. Wszechświat nam zaczyna odpowiadać. I myślę, że główne właśnie pytanie to jest to, kim jestem.
Mhm. No właśnie, dokładnie, bo wtedy możemy dojść do tego, jakie mamy przekonania, jakie mamy, jakie traumy w nas siedzą. Tak jak ja lubię mówić na moim kanale, że, się sta-, że próbujemy się odprogramować, czyli ściągamy właśnie to programowanie z tej cebuli, obieramy tą cebulę, tam dojdziemy do tego korzenia, którym jesteśmy prawdziwą sobą tak naprawdę.
Dokładnie. Dokładnie. Tak naprawdę to nie wiadomo, czy dojdziemy do, do sedna, tak? Nie, nie wiadomo, czy kiedyś dojdziemy do tego rdzenia, ale jesteśmy coraz bliżej jego. To już jest lepsze to, tak? Lepsze jest zdzieranie tych warstw, jak mówisz, tej, tej cebulki, niż po prostu bycie takim jednym wielkim cebularzem <laughs> ogromnym, tak? I, i po prostu życie w nieświadomości.
No właśnie, dokładnie, no bo jaka frajda w sumie jest, żeby nasze przekonania i traumy nami rządziły i tak naprawdę na automacie. To w ogóle nie ma sensu, lepiej naprawdę świadomie podejmować te decyzje i jak podejmiesz, to działać po prostu, a nie, że coś cię po prostu powstrzymuje. No i tutaj właśnie chciałam, żebyś powiedziała nam, e, coś na temat twoich warsztatów, które prowadzisz, nie tylko dla kobiet, ale też właśnie dla mężczyzn, dla, dla ludzi, powiedzmy tak.
Dokładnie.
To są warsztaty Ja w Centrum. I od razu powiem, że ja już w nich uczestniczyłam i naprawdę bardzo polecam wszystkim.
Mhm.
E, ale właśnie, powiedz coś więcej.
No to generalnie, e, warsztaty Ja w Centrum, e, stworzyłam z taką myślą o tym, może nie tyle o podstawach, bo to są, powiedzmy, że to są bardziej takie zaawansowane podstawy w tych warsztatach. Ja w centrum skupia się głównie na naszym rdzeniu, czyli na naszym poczuciu własnej wartości, na naszym ja. Właśnie tym, co mówisz, czyli ten rdzeń tej cebulki, tak? To ten środek tej cebulki, o który nam chodzi, żeby, żeby zbliżyć się do niego, żeby po prostu zdjąć te warstwy, które jeszcze nam gdzieś na nas tutaj um, wiszą. I jest to cykl sześciu warsztatów, na którym z każdy, z każ-, na każdym z nich zajmujemy się innym przekonaniem, które wciąż gdzieś tam siedzi w naszej podświadomości. I tutaj działamy w zasadzie, jest wiele ćwiczeń, bo ja uwielbiam ćwiczenia, ja strasznie um, nie lubię czczego gadania <laughs> i takiego, ja wiem, że gadanie też oczywiście prowadzi do jakiegoś tam rozwoju świadomości, ale uważam, że um, samo gadanie jest takie nudne, no. <laughs> Ja też powiedzmy, że mam takie odrobinkę takiego A D H D i, i nie lubię siedzieć i po prostu słuchać całymi godzinami, więc te ćwiczenia są dla mnie ratujące. Poza tym ja na ćwiczeniach też sama wyszłam do tego samorozwoju. I to są właśnie warsztaty pełne ćwiczeń, oczywiście nie za pełne, tak, żeby nie wykończyć. I te ćwiczenia bazują na pracy z naszą podświadomością, co automatycznie się łączy z pracą z symbolami, ze znaczeniami i różnego rodzaju właśnie przekonaniami podświadomymi oraz na takiej pracy z energetyką, bo tak naprawdę możemy tam wykorzystywać, może nam się wydawać, że wykorzystujemy wizualizację, może nam się wydawać, że wykorzystujemy właśnie jakieś symbole i tak dalej, ale na tym też polega praca z energią, czyli tutaj jest taki jakby wstęp do pracy z energią. A cykl tych warsztatów powstał, ponieważ ja stwierdziłam, że tak naprawdę każdy z nas zajmuje się tym, tak, rozwojem, w sensie wiele osób zajmuje się rozwojem osobistym, a ja zaczęłam zauważać, że do mnie jako klienci przychodzą osoby, które już są dość takie, no, od średnio zaawansowanych do zaawansowanych ludzi w takim rozwoju, tak, szeroko pojętym rozwoju osobistym i duchowym. I oni przychodzą do mnie z problemami właśnie w postaci tego rdzenia, że oni mają problem ze sobą. Gdzieś tam jeszcze jest problem na poziomie takim podstawowym, powiedzmy, tak? I tutaj postanowiłam wdrożyć coś, co robię, do takiego przyjemnego, przyjemnej formy. O, przyjemnej formy. <laughs> To jest właśnie to. I tak powstał właśnie cykl warsztatów Ja w Centrum. To jest przyjemna forma pracy z podświadomością i z głębokimi symbolami i znaczeniami.
Mhm. No tak, bo właśnie
Chyba, chyba tyle. <laughs> Może coś dodasz jeszcze. Jak...
Tak, bo właśnie powiedziałaś, że, że wizualizacja jest. Pamiętam właśnie te medytacje twoje po prostu są świetne i takie super rzeczy wychodzą, dosłownie właśnie te symbole, to, to dokładnie to, co mówisz. I to tak pięknie można to poczuć w ciele, bo dla mnie ważne jest zawsze to czucie, bo jak czujesz w ciele, tak samo z przekonaniami, traumami, z tymi emocjami, uwalnianie emocji, trzeba je poczuć, trzeba je poczuć w swoim ciele.
Dokładnie.
Ciało nam wszystko powie. I naprawdę, no ja bardzo polecam, tak, twoje warsztaty jak najbardziej.
Dokładnie. Dziękuję. <chuckles>
Linki będą pod spodem, oczywiście będziecie mogli dołączyć. I kiedy ruszają teraz warsztaty?
A teraz ruszałem piątego stycznia.
I to są spotkania co tydzień, tak? Z tego co pamiętam, osiemnastej.
Tak, spotkania co tydzień, czyli sześć tygodni łącznie. Mhm, dokładnie i online.
No.
Wiadomo.
A powiedz mi, czy, czy jeszcze wtedy osoby uczestniczące mają do ciebie jakiś kontakt, mogą się z tobą kontaktować?
Tak, mogą praktycznie cały czas pisać. Ja jestem do dyspozycji, ja uwielbiam w ogóle, y, jeżeli ktoś ma jakiś, y, problem, czy po warsztacie, czy w trakcie warsztatu, czy, y, po prostu miał jakiś symbol, którego nie rozumie, to ja uwielbiam po prostu analizować, więc do mnie może być kontakt cały czas, y, czy przez jakiegoś, jakieś takie normalne streamingowe, te jak, nie wiem, Messenger, czy jakiś Facebook, nie ma problemu totalnie. Tu każdy może pisać cokolwiek, ja zawsze pomogę, zawsze jestem do dyspozycji. <chuckles>
No to super, bo to jest też bardzo ważne, nie? Żeby, żeby właśnie móc poczuć osobę, która prowadzi na przykład takie warsztaty.
Tak, tak.
A powiedz mi, czy, no właśnie, czy będzie można ciebie gdzieś jeszcze zobaczyć przed, przed styczniem? Że czy będziesz prowadziła jeszcze jakieś e, coś?
No okej, no generalnie, y, już, y, w tamtym tygodniu prowadziłam w sobotę, y, webinar, który jest powiązany w zasadzie z tym cyklem warsztatów, bo webinar to jest właśnie praca z podświadomością, a poczucie własnej wartości. Y, myślę, żeby jeszcze, y, ten webinar jeszcze raz zrobić, tylko no z czasem nie wiadomo jak będzie, więc tutaj, e, najwyżej po prostu, e, cykl warsztatów się przesunie, chociaż no nie podejrzewam, żeby się przesunął, em, no ale wiadomo jak jest, wszystko się może wydarzyć, teraz jest nowy rok, teraz są różne nowe rzeczy wchodzą, <chuckles> nie tylko u mnie, ale też u innych osób. No więc zobaczymy. Generalnie będę na pewno informować, jeżeli, em, ten webinar znów wypuszczę i znów się spotkamy.
Dobra.
<laughs>
No to wie, wszystkie linki oczywiście właśnie będą pod spodem, tak jak mówię. A czy można się do ciebie gdzieś zapisać na jakiś newsletter, żeby być na bieżąco, czy raczej social media? Jak to?
Y, raczej social media, bo newsletter, że tak powiem, jest, e, w formie, w fazie remontu, <chuckles> więc, e, przez social media, e, przez wiadomości prywatne to m-, można śmiało pisać. <chuckles>
Dobra, no ogólnie jesteśmy w kontakcie, wszystkie kontakty podam. No to teraz na koniec tak w sumie chciałam zadać Ci takie pytanie, które jakby zadaję każdej mojej rozmówczyni. Czym jest dla Ciebie szczęście i jak je wzmacniasz albo wiesz, rozbudzasz w sobie tak na co dzień?
Mhm.
Okej. Generalnie jest to dość trudne pytanie, <laughs> powiem ci. W sensie, że, y, mało czu mało kto się chyba zastanawia o o tym, czym jest dla niego szczęście, tak? Zawsze życzymy sobie: bądź szczęśliwy, tak, dużo szczęścia. Em, dla mnie szczęście, mm, oznacza doświadczanie nawet najmniejszych rzeczy w tym życiu. To jest takie szczęście dla mnie. To jest, kiedy jestem w stanie zrobić, co chcę, jestem w stanie skorzystać z tego, doświadczyć tego, em, i w zasadzie nawet, y, szczęście w spełnieniu się, tak, no to na pewno. Y, odczuwam szczęście, jak jestem spełniona, a to, kiedy jestem spełniona, to nie ma takich standardowych wytycznych, bo po prostu czymkolwiek nie postanowię być, tak, kimkolwiek nie postanowię być, czymkolwiek nie postanowię się zająć, to jeżeli tego dokonam, to będzie dla mnie szczęście. I w zasadzie takie em, ja sobie przyjęłam bardzo, bardzo dawno temu, jak pracowałam właśnie nad poczuciem własnej wartości, to przyjęłam sobie technikę, że ja się klepię sama po plecach. <laughs> To jest dla mnie szczęście. Jeżeli zrobię nawet najmniejszą rzecz, to ja potrafię wewnętrznie sobie powiedzieć: brawo Ela, po prostu cud. Cud, miód, malina. I ja po prostu tak siebie wspieram na co dzień. Ze wszystkiego. Ja mogę nawet, em, to już taki abstrakcyjny przykład, ale ja mogę sobie nawet kawę zrobić i ja po prostu się klepię po plecach. <laughs> Także w tym odczułam szczęście, jeżeli jestem w stanie z takich małych rzeczy doświadczać.
Mhm. Tak, wiesz, to, to, to co mówisz jest bardzo ważne i szczerze mówiąc pierwszy raz słyszę taką perspektywę, także to jest świetne, bo właśnie ten nasz głos wewnętrzny, on potrafi być naprawdę ciężki. Ten krytyk wewnętrzny, ten taki, wiesz, taki, mm, że można się po prostu biczować w środku sama ze sobą. A właśnie jak masz ten głos, który cię wspiera, ten motywator, ten, no tak jak mówisz, ta osoba, która po prostu, wiesz, poklepie cię po, po pleckach i tak dalej, powie miłe słowo, i no to jest po prostu świetne. I no ja też o tym już mówiłam właśnie na kanale, że właśnie ten wewnętrzny jest bardzo ważny.
Mhm.
I dobrze, że o tym mówisz.
<unintelligible> Mhm.
Trzeba po prostu mówić to częściej kobietom, bo to szczególnie kobiety mają z tym problem, nie? Lubimy się biczować.
No tak, ale to też prowadzi do samorozwoju, prawda? Ten taki głos, odpowiadanie sobie, wspieranie siebie, to też jest taki, em, powiedzmy jakiś tam proces samorozwoju, prawda?
Tak, oczywiście. No ja najbardziej lubię journaling, czyli po prostu pisanie. Mam tych dzienników w sumie od groma, więc dla mnie pisanie jest najważniejsze, ale też taka rozmowa, to tak jak na terapii, tak?
Mhm.
Też rozmawiamy. Czasami można, nie wiem, z czatem G P T sobie pogadać, nie? I tak dalej. Także rozmowa, pisanie, przeczucie tego wszystkiego, prze-, przeprowadzanie jakby przez ciało, nie? Żeby to sobie popłynęło. To jest, tak, to jest super i ber-, bardzo, bardzo istotne.
Dokładnie.
Dobra. E, ogólnie jest końcówka roku dwa tysiące dwudziestego piątego. I, um, tak, oczywiście oprócz najlepszych życzeń noworocznych dla wszystkich tutaj oglądających i słuchających nas kobiet, um, jakie masz takie słowa podsumowania?
naszej rozmowy i w ogóle nasz, tego roku całego.
Em, okej, no to nie wiem, moje, moje, y, słowa podsumowania może nie będą zbyt, e, standardowe i może nie do końca się wszyscy, e, ich spodziewają. <laughs> Ym, ja czuję po prostu, że, ym, w ogóle ten, ten rok jest w miarę wyjątkowy, ale generalnie każdy rok. Ja, em, jestem bardzo za cyklicznością. I, e, końcówka roku zawsze oznacza tą taką bramę, która się otwiera. Jedną bramę, która się zamyka, jedną bramę, która się otwiera. I jest to najlepszy też energetycznie czas na to właśnie, żeby zrozumieć, że coś się kończy, a coś zaczyna. E, my tak możemy mówić, że to rozumiemy, ale tak naprawdę bardzo nas ludzi zawsze, e, trzyma coś przy starych schematach, trzyma nas coś przy jakichś starych wydarzeniach, e, starych emocjach, starych odczuciach, tak? To wszystko my się tego tak trzymamy, bo to jest bezpieczeństwo, oznacza bezpieczeństwo, mm, coś, co znamy. Mm. A tutaj jednak w tym roku, em, w zasadzie to ja mogę powiedzieć, że życzę wszystkim, żeby się właśnie otworzyli na nowe, otworzyli się na nowość i, e, jak najbardziej nawet sami zainicjowali, e, to powiedzmy takie spalenie starego, tak, na poczet czegoś nowego. Rekonstrukcje, em, nowe właśnie, em, remonty, czy tam w, nawet w uczuciach, w, em, podświadomości też, <laughs> polecam remonty podświadomości jak najbardziej. Mm, po prostu wchodzimy do kolejnego etapu. I uważam, że o ile zawsze się śmiałam z takiego, mm, pewnie też kojarzysz mówienie nowy rok, nowa ja. <laughs> Zawsze się z tego śmiałam, bo po prostu to było na zasadzie nowy rok, nowa ja, przestaję jeść słodycze, a dalej jadłam słodycze do końca, nie? <laughs> Za-, zawsze było to pełno śmiechu. E, teraz już mniej się z tego śmieję, bo faktycznie nowy rok, nowa ja. I tutaj jeżeli mówimy coś takiego i, i zaczynamy już ze sobą działać, to, y, po pierwsze musimy mieć świadomość, że już nigdy nie wrócimy do starej wersji siebie. Tak to jest. Na tym polega, y, życie, że rozwijamy się wciąż. E, a po drugie, żeby być konsekwentnym, czyli po prostu zacząć działać, bo naprawdę życie jest zbyt krótkie, żeby ciągle siedzieć i sobie obiecywać. A czas po prostu stanąć w swojej mocy, Mario, <laughs> stanąć w swojej mocy i zacząć działać.
Och, no pięknie, pięknie to powiedziałaś. Ja dosłownie już nie mam słów. No to jest idealne podsumowanie i naszej rozmowy, i tego roku. Także Ela, dziękuję Ci bardzo za naszą rozmowę.
Dokładnie.
Dziękuję, że przyjęłaś zaproszenie.
Dziękuję bardzo.
I no i tak. No i wszystkie linki oczywiście będą pod spodem, już to mówiłam kilka razy, ale, ale tak. Także Tobie również życzę wszystkiego najlepszego w nowym roku i, i tak, no i w kontakcie jesteśmy, nie?
Dokładnie, tak. I bardzo Ci dziękuję, Mario, za zaproszenie. E, było mi bardzo miło, że mogłam z Tobą porozmawiać i, i no, takie tematy też są rozwojowe. <laughs> Nie tylko jak ich słuchamy, ale jak mówimy, to też. <laughs>
No tak, w sumie powiedziałaś parę rzeczy, które nie, nie spodziewałam się tak naprawdę, także super. Dobra, to dziękuję Ci bardzo i Wy również trzymajcie się, cześć na razie, pa!
Dziękuję bardzo. Pa.